Ho, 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 ho! Tu jest napisane od Odyna z Sosnowca. A głowę mi też nagrywasz i wszystko nagrywasz?
Tak, tak.
Okej, od Odyna z Sosnowca. A dzisiaj jest 14 luty. Dzień moich urodzin. Akurat w sam raz przyszło. Ciekawe, co to będzie. O, tutaj tylko jest takie trochę, o. Troszkę walnięte, ale to chyba nic się nie stało. Zaraz to sprawdzę. Ciekawe, co to może być. Ło, jakieś złote monety tu widzę. Opa. Opa. Tam, tararam, tam. Tam, tam, tam. Wreszcie będę mógł powrócić do tego, co tak lubiłem. Tam, taram. Simplex Plus. Wykrywacz metali. Zobaczymy, co jest w środku.
Pewnie wykrywacz metali.
No, pewnie tak. Ale może dostałem jeszcze jakieś fajne rzeczy w komplecie. Tak mi się wydaje, że jest taki dzyndzel. Ciach za dzyndzel, ciach za dzyndzel. Do góry, do góry i otwieramy. Pam, pararam. Nie wierzę, tym razem dostałem nawet naklejeczki takie piękne. Odyńce. Są odyńce. I jest czapka. Elegancko. Jest też pinpointer. Wow, w komplecie. Nawet nie wiedziałem, że dostanę do tego
To jest takie małe.
ten pokrowiec do tego. I fajnie, że jest taki, że się kończy, a nie, że przechodzi. Bardzo fajnie. Jeszcze do tego są słuchawki bezprzewodowe. No nie wierzę. Pinpointer, słuchawki i to, co najważniejsze.
Wykrywacz metali.
Wykrywacz. Uuu, tyle się na to decydowałem. Od nowa musiałem odkładać na drugi taki sam, ale mam już cały komplet i mam nadzieję, że będą jakieś fajne strzały, trafienia i po szczęście mi się pofarci, bo las zapowiada się fajnie. Dzięki i do zobaczenia. Idź tam dalej w las, idź, idź.
Musisz tym na boki ruszać, na boki, o. I nisko nad ziemią, nie tak wysoko. Ale jak na pierwszy raz, to i tak bardzo dobrze. W tej górce.
Dobra, i coś... Co? Coś tutaj jest. Ej, ale co ty? Wow, ale wielkie!
O.
Wow, ale czad!
Pokaż, co to?
Taki... O, czekaj, umyję bardziej tak.
To może ja będę miał, bo twoje rękawiczki są nowe.
Trzymaj. Trzymaj!
Szkoda by było je zniszczyć, tak jak całą resztę.
Ja zobaczę, czy jeszcze coś tu jest.
No, kształt taki no, od pocisku raczej tutaj zaokrąglone, było to okrągłe.
Taki...
Ona się nie poddaje.
Ja się nie poddaję.
I bardzo dobrze. Może coś fajnego się trafi.
Hej, bo my właśnie jesteśmy w lesie i jemy sobie kanapeczki. Bo zgłodniliśmy. A ja miałam w plecaczku.
Tak, przerwa na kanapeczki jest obowiązkowa.
I bardzo smaczna.
Zdecydowanie. Powiedz, co znaleźliśmy do tej pory, bo oczywiście tylko od razu jak złożyłem wykrywacz, przyleciałem do lasu.
Znaleźliśmy same jakieś takie złote, złoto takie małe. Takie,
No jeszcze nie wiadomo, czy to złoto trzeba oczyścić, tak?
tak, wodą w domu i to jakby to jest jakby nie złoto, tylko takie, jak to się nazywa?
Kawałki żelastwa.
To są kawałki żelastwa. Możesz pokazać?
No, są tutaj w torbie schowane.
No.
Ogólnie nic wartościowego bym powiedział, że same odłamki od bomby. W domu to się jeszcze przejrzy.
Nie.
Dopóki jest nie.
Zobaczymy, może nie.
Zobaczymy oczywiście. W domu się to jeszcze przejrzy, ale szału nie ma.
Może niektóre to są złoto.
Ale już jest po prostu...
Git.
Depczesz mi buta?
Oj. <laughs>
Dobra.
No.
No to w takim razie jak będzie coś fajnego, to pokażemy się znowu.
To. Tak, pa!
Hej! Czekaj już.
Już?
Tak.
Hej, bo znaleźliśmy takie coś i tutaj coś takie nie za bardzo widać, żeby coś było.
Już tam. Czekaj, pokaż rękawiczki. O! A kiedy te rękawiczki były kupione?
Dzisiaj.
Dzisiaj, no. Tak jak i czapka i...
A przecież ja ubierze w pralce.
No dokładnie. W tej grudzie szukaj czegoś.
I tutaj podobno my znaleźliśmy taką grubą,
Szukaj. Tak. Pomogę ci może trochę, czy sama sobie poradzisz?
grubą.
Dasz radę?
Czekaj, zobaczę na razie, zobaczę tylko. Ząb! Ząb zwierzęcia.
Pokaż.
Dzika.
Czekaj.
Ząb dzika. To jest ząb dzika.
Czekaj, nie chcę wyostrzyć. No.
Tylko się pewnie złamał.
Widzicie, kawałek korzonka.
Tak.
No, szukaj dalej, szukaj czegoś metalowego.
A my na razie szukamy takich bardziej metalowych rzeczy, a nie zęby albo takie inne.
Nie, w tej grudce, co masz rękę. Czekaj chwilę. Ja ci zaraz powiem.
A tutaj?
Czekaj, przesuń się, bo mówiłem, dwa urządzenia. O tutaj. W tej grudce, tak.
Dobra. Czekaj, zobaczę. Najpierw wezmę jedno. Nie ma. Sprawdzę.
Jaga, pokaż mi te urządzenie na chwilę.
Czy ono działa w ogóle?
Co ty tu kombinujesz? Właśnie, czy one działa? Działa. Mówiłem, o tak. Dotykasz, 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 dotykasz i
I nic nie wykrywasz.
nic nie wykrywasz. I czyli to jest coś w tym miejscu, tylko pod spodem. Nie w tej górce, tylko akurat ta.
To jest pewnie za głęboko. Dawaj, teraz ja cię nagram.
Czekaj.
Dobra? Dawaj, ja cię teraz nagram.
Dobra, to teraz ty mnie nagrywaj.
Trzymaj.
Ten kawałek dalej, żeby było ładnie.
Zaraz. Chwila. O. Duda. Kop.
Czekaj, Jaga.
Tutaj coś jest. <gasps> Wykryłam! Taka wielka blaszka.
Ale czy ty miałaś wykrywać, czy nagrywać?
Nagrywam i wykrywam.
I usiądź na tamtym drzewku i będziesz mnie nagrywać. Czekaj.
To trzymaj to.
No tak, wykryłaś.
Ale jakie wielkie!
I co widzicie, jakie wielkie rzeczy my wtedy jeszcze większe znaleźliśmy. Pokaż to.
Taka metalowa część jakaś płaska. Nie wiadomo co od czego. I pewnie jest tego też druga część. Ale szukamy tu w takim dołku. Jest taki, nie wiem czy to widać na nagraniu, taki wielki dół. I my w tym dole szukamy. Jak jest, Jadzia?
No git!
Tak?
Tak!
Uhu! Brawa za kreatywne spędzanie czasu. No i przez 3 dni zbierania, przez 4,5 godziny, może trochę więcej. Same żelastwo. 3,5 kilo żelastwa. Wszystko, o, odłamki od bomby. Jakieś, ciężko stwierdzić, co jest co. Lachia. Cena 305 zł. Chlebowa. Pozna. Pasta do zębów. Jakaś starsza. Wszystko to miało ten sam sygnał. O, jeden kapsel z Polmosu, drugi kapsel z Polmosu. Jedna taka klamra. I po prostu przez 3 dni chodziłem i zbierałem sygnały 0,4, co mnie po prostu trochę zniechęciło. Ale trafił się jeszcze taki fajny klamra. Nie od paska, ale najprawdopodobniej tu się przekładało przez środek i to się mocowało do zwierzęcia, czy do czegoś. Fajnie, że to jeszcze działa. O, z tej strony jest tak. No to jako jedyne mi się podoba. Druciki i takie pierdółki, nie wiadomo co to w ogóle jest. Dwie takie same, okrągłe, metalowe, ciężko stwierdzić, jakaś folijka. I tak minęły 3 dni. Fajnie.